Witam, witam w dzisiejszym odcinku. Ostatnio wygraliśmy draft. E, cały draft, bo jak widziałem, jestem trochę fus. Dobra, klikamy po nagrodę i tu red osiemdziesiąt pięć plus pack i to ty paczka, to jest coś. Dobra, najpierw osiemdziesiąt pięć plus im to jest inform i to jest S T Włoch i to jest. Już zaraz się dowiem, bo tutaj trzeba rozwiązać, to jest jeszcze ciekawsze. Nie wiadomo. <laughs> Bo ja tego zawodnika nie znam za bardzo. Nie wiem. Jeśli ktoś wie, jak to, to, to jest, niech mi powie, napisze w komentarzu. Dobra. Turej, dwie paczki czerwone. I to jest Brazylijczyk, C B. Dobra, zobaczymy. Nikolic z Legii Warszawa. To się go da, czekajcie. Roger. Dobra, zobacz wszystkie karty. I no i moje paczki. Znaczy zachowaj wszystkie karty. Tota. Jest Tota i to jest R B Alves. Alves, Alves. Kurde, słuchajcie, szkoda, bo ja tego Alvesa to już mam. Sprzedaj powtórki. Oj, co się tu stało, to ja nie wiem. Więcej paczek nie mamy. Robimy... Nie, czekajcie, bo tu rekordy. Robimy y, ponownie draft. Na aktualny draft to nie. Nowy draft. Wydaje piętnaście tysięcy. Dobra. Formacja cztery trzy trzy. I tutaj cross. Y, to ta crossa. No, czekajcie, nowy cross. Już crossa. Ja chcę crossa! Czekajcie, dobra. Coś się zacięło. Nie wiem dlaczego. Suarez tutaj będzie. Nie kogo tutaj. O, dobra, może on. Dobra. I teraz na napad. Napad. Ajajaj. Bale, o to mi chodzi. I tutaj proszę o Ronaldo, ale też jest Neymar, to też jest dobre. Yy, Andes. Navas. Na o, Pigułem. Też to, to też jest dobra karta. Marcos. I tutaj Oblak. Ramos. I go damy tu. Piękna karta. Muszę wam powiedzieć. Tylko to wam powiem. Dobra. No i tutaj. On niech wejdzie.
Ronaldo! Udaje się nam się zdobyć Cristiano Ronaldo. Na takiego zawodnika czekałem. Nie rozwalajcie mnie dzisiaj, dobra. Neymara da się... Kurde, Neymar nie może się coś czytać. Suarez! Dobra. Najpierw czekajcie. No, on tu. Dobra, to później sobie damy. Przełączymy, okej. I no... O matko. Co za karty. Lacazette. Potrzebuję kogoś na pomoc. Marcelo! Przepraszam ten dźwięk, co był. Uuu, więcej zgrania. Więcej zgrania mamy już. Czekajcie. Dobra. Mamy teraz więcej zgrania. Kurde. Już kiepsko. Roberto. Spa C D N Nzonzi. Nzonzi. dziewięćdziesiąt osiem zgrania. Ja potrzebuję teraz jak najwięcej się da. Jesse i teraz. Ostatnie karty. Daję więcej zgrań. Zgranie sto. sto dziewięćdziesiąt jeden. To się nazywa draft, powiem wam. Draft w tej grze. Dobra. Wystarczy, dobra. Myślę, że to jest dobry skład. Zgranie sto. Zakończ sto dziewięćdziesiąt jeden. Pierwszy mecz. Pierwszy mecz. Ale czekamy na przeciwnika. No i zobaczymy, co pokaże nam. Ale się już postresowuję. U! Akamaru sto osiemdziesiąt dziewięć. Zobaczymy. Dobra, no to zaczynamy. I on to nazywa składem. O, no Ronaldo. Da. Widzicie to? Różnice draftu są wiele. Co? jeden zero jeden jeden. My jesteśmy niepokonani. dwa jeden, trzy jeden, będzie cztery jeden. Nie ma, ale i tak wygraliśmy. Więc co za różnica? Co się tu stało? Draft. Dobra. Yy, jakieś utraciliśmy połączenie, więc przepraszam. I szukamy przeciwnika, a nasz przeciwnik jakiś Bzykman, Bzykman, Bzykman. Tylko mu się trochę te dwa z napisało. Ibra, Wayne Rooney, Ozil czterdzieści cztery, ale sto osiemdziesiąt osiem draftu. Też dobry skład ma. Bale, dziękuję. O kurde, możemy to przegrać. Jezu, mm, ja jakbym miał wybrać pomiędzy... E, szkoda, że tam jeszcze nie mam na napadzie Messiego, powiem. Tak, nie wiem nawet, która to już runda, muszę wam powiedzieć. Ale najlepiej Team Go jedenaście. Team Go jedenaście. Albo tam jedenaście po angielsku. Niezły skład, ale tutaj ma słabe, słabe zgranie ma osiemdziesiąt osiem, tak jest.
Nie wiem, jak to może być. Suarez. Czekajcie. Dwa, trzy jeden, trzy jeden to koniec już. Finał, wielki finał. I moim przeciwnikiem jest, już wam mówię, kto jest moim przeciwnikiem, Arek dziewięć sześć jeden jeden. Łączę się z nim. Zaraz pewnie ten moment przygotuj się do gry, jego skład jest następujący. Całkiem, całkiem ciekawe. Wow. Mam draft osiemdziesiąt siedem, W osiemdziesiąt siedem. Mogę przegrać ten finał. jeden zero. jeden jeden. Dogrywka, dogrywka. O, przegrałem. Finał. O matko, nie ma to, czy matko. osiemdziesiąt cztery plus pack. Inform. I to jest L M Hiszpan. Orkiestra. To ty plus dwa procent. Złota. R W. Zachowuję je. I najlepsza z nich. Trzy, trzy, trzy czerwone. Giuliano, Giuliano, o ma nie dwa. A strzelę, powiem wam. Matko. Przepraszam. No.